Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w pierwszym odcinku serii poświęconej aplikacji DloadX. Dzisiaj dowiesz się, jak wygląda ta aplikacja, jak ją uruchomić, jakie ma przyciski i jak poruszać się po całym menu. Zapraszam!
Otwieram aplikację DloadX. Jak widzisz, na początku należy podać hasło. Domyślnie po pierwszej instalacji wystarczy nacisnąć Enter i hasło wpisze się samo. Ja już wcześniej ustawiłem swoje, więc muszę je teraz podać. Mamy uruchomioną aplikację. Jak widzisz, wygląda dość nietypowo, bo nie wypełnia nam całego ekranu. Widać jedynie górny pasek z menu. To sprytne rozwiązanie sprawia, że okno każdej wybranej opcji otwiera się w mniejszym prywatnym oknie, dzięki czemu możemy je sobie dowolnie aranżować.
A jest to bardzo przydatne, jeżeli chcemy mieć podgląd na kilka rzeczy w tym samym czasie, aby ułatwić sobie pracę.
Na przykład mogę uruchomić sobie podgląd na wyjścia alarmowe, a także na wejścia oraz, dajmy na to, podgląd stanu wejść. Mogę dowolnie ustawiać sobie te okna i zmieniać ich rozmiar, tak aby wygodnie widzieć te informacje, na których mi zależy. Warto też zauważyć, że po zamknięciu i ponownym otwarciu okienka pojawiają się we wcześniejszych pozycjach, nawet jeśli wychodzą poza ekran. Pozamykam je teraz, żeby nie zaciemniały nam widoku. Na samym szczycie mamy pasek z nazwą programu, rodzajem centrali alarmowej oraz jej nazwą, która jest jednocześnie nazwą pliku z danymi, który powstaje w momencie, gdy zapiszemy konfigurację na dysku komputera. Piętro niżej mamy menu tekstowe. Przycisk Plik zawiera wszystkie informacje niezbędne do zapisywania, odczytywania, eksportowania i inne używane do różnych operacji na plikach. Dane zawiera w zasadzie te same opcje, które dostępne są z przycisku poniżej i zaraz je sobie omówimy. Użytkownicy dają dostęp do użytkowników danego systemu alarmowego. Komunikacja zawiera wszystkie opcje i ustawienia niezbędne do nawiązywania połączenia między komputerem a centralą alarmową. Część tych opcji jest również powtórzona w przyciskach poniżej. Połączenie. Tutaj możemy wybrać sposób, w jaki komputer ma się łączyć z centralą alarmową. Czy ma to być połączenie bezpośrednie kablem, czy za pośrednictwem modemu, za pomocą modułu ETHM, czy GSM, czy też przez chmurę producenta. Ostatnia pozycja, informacje, zawiera informacje na temat aplikacji DloadX. Znajdziesz tutaj wersję oraz sprawdzisz dostępne aktualizacje. Znajdziesz tutaj także pomoc, gdzie znajduje się opis każdej funkcjonalności, jaką aplikacja oferuje. Kolejne piętro niżej mamy menu w postaci przycisków, z których będziesz korzystać najczęściej. Idąc od lewej, struktura. Prezentuje nam strukturę systemu alarmowego w dwóch widokach, z podziałem na część wirtualną, programowalną oraz część fizyczną. Będziesz tutaj dzielić cały system na strefy, a także konfigurować zarówno je, jak i wszystkie moduły rozszerzeń podłączone do centrali alarmowej, które będą widoczne właśnie tutaj w formie drzewa.
Opcje i czasy globalne. Jak sama nazwa mówi, mamy tu dostęp do wszystkich ustawień globalnych. Na tą chwilę wspomnę tylko, że z tego poziomu możesz wybrać, w jakich sytuacjach alarm nie powinien dać się załączyć, na przykład podczas aktywnych awarii systemu. Możesz tu też ustawić hasło serwisanta, jak i całkowicie zablokować dostęp serwisu.
A jeśli chodzi Ci po głowie, żeby to zrobić, to zapraszam Cię do obejrzenia odcinka 14 tej serii, gdzie pokazuję, w jaki sposób wejść do trybu serwisowego z kołków i mówię, co się stanie, kiedy odznaczysz tą właśnie opcję.
Mamy też dostęp do domyślnych ustawień użytkowników systemu, przeróżnych czasów reakcji na poszczególne zdarzenia oraz wielu innych opcji, które warto ustawić na samym początku konfiguracji centrali alarmowej. Wejścia to jedna z pozycji, do których zaglądać będziesz najczęściej. Możesz tutaj ustawić, w jaki sposób ma zareagować centrala alarmowa po otrzymaniu sygnału z urządzeń wejściowych, czyli czujników. W tym miejscu możesz też odpowiednio ponazywać wejścia i pogrupować je tak, aby ułatwić sobie późniejszą obsługę systemu. Wyjścia. Tutaj zaprogramujesz, które urządzenia podłączone do wyjść centrali alarmowej mają zostać uruchomione, na przykład w reakcji na wykrycie ruchu przez czujkę ruchu. Możesz zaprogramować wyjścia tak, aby dawały stałe zasilanie dla czujek alarmowych, albo aby uruchamiały sygnalizację dźwiękową dopiero po wykryciu włamania, bądź na przykład zamykały elektrozawór wody w domu po wykryciu zalania.
I cała zabawa z programowaniem centrali alarmowej polega właśnie na odpowiednim połączeniu wejść z wyjściami centrali. Musisz dać centrali znać, które wyjścia ma uruchomić w reakcji na które wejścia. Jak się chwilę dłużej nad tym zastanowisz, to nabierze to większego sensu.
Timery. Timery umożliwiają automatyczne realizowanie przez centralę niektórych funkcji, np. załączanie i wyłączanie czuwania. Monitorowanie to będzie przydatna zakładka, jeśli będziesz podłączał system alarmowy do firmy ochroniarskiej. Zazwyczaj konfigurowane przez technika danej firmy, choć równie dobrze możesz skonfigurować ją sam według ich instrukcji. Powiadamianie telefoniczne. Możesz tutaj skonfigurować powiadamianie głosowe o zdarzeniach w systemie alarmowym przy pomocy linii telefonicznej lub modułu GSM. Obecnie dość rzadko wykorzystywana funkcjonalność ze względu na większe możliwości, jakie daje aplikacja mobilna. Odpowiadanie i sterowanie telefoniczne. Dzięki tej funkcji możesz sterować niektórymi wyjściami centrali za pośrednictwem połączenia telefonicznego.
Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się użyć tej opcji. Wszystkie funkcje telefoniczne są z powodzeniem zastępowane przez możliwości aplikacji mobilnej.
Notatka serwisowa. Możesz tutaj zaprogramować komunikat, jaki wyświetli się na manipulatorze w konkretnym czasie i dacie. Na przykład możesz wykorzystać to do powiadomienia użytkownika o zbliżającym się serwisie okresowym. Wtedy taki komunikat o odpowiedniej porze wyświetli mu się na manipulatorze i nie da się go przeoczyć.
Użytkownicy. Ta pozycja daje dostęp do wszystkich ustawień użytkowników systemu alarmowego. Określisz tutaj typy użytkowników, poziomy dostępów, a także ich indywidualne hasła do obsługi systemu. Przechodzimy do drugiej grupy przycisków, która związana jest z komunikacją między komputerem a centralą alarmową. Ikona uwaga. Tutaj program informować Cię będzie, jeśli wykryje jakieś anomalie w konfiguracji bądź nieprawidłowo wprowadzone dane. Porównanie danych. Okno zaprezentuje różnicę między danymi w komputerze a danymi odczytanymi z centrali alarmowej. To okno uruchamiane jest automatycznie podczas łączenia się komputerem do centrali alarmowej. Odczyt auto. Przycisk służy do odczytania danych z centrali alarmowej. Zapis do centrali służy do zapisania danych ustawionych na komputerze do centrali alarmowej. Lista zdarzeń. Prezentuje nam listę zdarzeń systemu alarmowego. Bardzo przydatna funkcja, często wykorzystywana podczas prac diagnostycznych. Programowanie zegara. Ten przycisk ustawi w centrali alarmowej czas i datę z komputera. Zapis do pamięci flash. Jest to bardzo istotny przycisk. Dopiero po jego naciśnięciu centrala zapisze nową konfigurację wysłaną z komputera do pamięci nieulotnej, czyli takiej, która nie jest czyszczona po jej ponownym uruchomieniu. Po zapisie do pamięci flash centrala za każdym razem uruchomi się ponownie. Jest to bardzo ważne, ponieważ po wysłaniu danych do centrali guzikiem zapis do centrali, te dane przechowywane są w centrali w pamięci ulotnej, co oznacza, że gdy uruchomi się tą centralę ponownie, to ta konfiguracja zostanie stracona i wróci do swojej poprzedniej, zapisanej w pamięci flash. Więc jeżeli nie chcesz stracić konfiguracji, to zapisz ją do pamięci flash. Manipulator. Otwiera podręczny manipulator, który da Ci takie same możliwości jak fizyczny manipulator podłączony do centrali alarmowej. Jest to bardzo wygodna i przydatna rzecz. Stan systemu zawiera potężne narzędzia diagnostyczne. Dzięki nim poznasz aktualny stan wejść, wyjść, a także stref systemu. Sprawdzisz, które wejścia są aktualnie naruszone, sprawdzisz też aktualne awarie, jakie zgłasza centrala alarmowa. Konfiguracja. Tutaj skonfigurujesz komunikację między komputerem a centralą alarmową. Połączenie. Tutaj wybierzesz sposób, w jaki komputer ma się łączyć z centralą alarmową, między innymi połączenie bezpośrednie kablem, za pośrednictwem modemu, za pomocą modułu ETHM, GSM, czy też przez chmurę producenta. I na samym końcu ikonka lampki, która zmieniać będzie kolor w zależności od stanu połączenia komputera z centralą alarmową. Po jej kliknięciu komputer podejmie próbę połączenia się z centralą alarmową za pośrednictwem wybranego portu COM.
A jeśli chcesz wiedzieć, który port COM wybrać, żeby połączyć się z centralą, a także gdzie znaleźć tą informację, oraz w jaki sposób poruszać się po tej aplikacji, programując naszą centralę alarmową, to zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków właśnie z serii poświęconej aplikacji DloadX. Ale zanim zabierzesz się za konfigurację centrali, musisz w odpowiedni sposób dobrać oraz połączyć ze sobą wszystkie elementy systemu alarmowego, takie jak czujki, manipulatory czy sygnalizatory. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to zrobić, to przygotowałem dla Ciebie właśnie ten film. Klikaj i korzystaj. Pamiętaj też o materiałach do pobrania, jakie przygotowuję do każdego odcinka, a link do nich znajdziesz na dole w opisie do tego filmu. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byłeś ze mną do samego końca. Siema, nara, pa!